Dzień dobry, moi kochani. Zapraszam wszystkie osoby urodzone w znaku bliźniąt. Robimy, kochani, czytanie miesięczne na miesiąc sierpień 2021 roku. Patrzymy, jakie energie do wszystkich osób urodzonych w znaku bliźniąt. Sierpień 2021 roku. Przygotowywałam dla Was, aha, no właśnie. Przygotowywałam dla Was, kochani, karty. <clears throat> Bardzo mi wypadały. Więc jakieś energie takie albo ważne, albo nowe. I jeszcze raz sobie pozwolę. Przeczyścimy jeszcze raz. Dla bliźniąt. Sierpień 2021 roku. Co to za miesiąc będzie? Dla wszystkich urodzonych w znaku bliźniąt. Sierpień 2021 roku. Jakie energie dla wszystkich osób w znaku bliźniąt? Dobrze. Teraz się pięknie przetasowały. I patrzymy. Siódemka mieczy. Jako obecna sytuacja. Na wyzwaniu ósemka pentakli. Nie wiem, czy to nie za daleko trochę robię. Podstawą słońce. Do przeszłości odchodzi szóstka różdżek. Co macie w głowie? Dziewiątka pentakli. W najbliższej przyszłości szóstka pentakli. No, możliwości w danej sytuacji. Ósemka mieczy. Wpływy z zewnątrz. Ósemka kielichów.
Co warto wiedzieć? Piątka pentakli. No i ewentualny wynik. Trójka różdżek. A z przełożenia rycerz pentakli. No to patrzymy, moi drodzy. Obecna sytuacja. Siódemka mieczy. <clears throat> Powiem tak, w negatywie oczywiście każdy chyba wie, ta karta to karta określana jako karta złodziei, jakichś takich matactw, krętactw. Trzeba uważać, żeby ktoś nas nie okłamał, nie oszukał, nie przechytrzył. Ale w pozytywie, moi drodzy, to jest świetna karta, bo to jest karta sprytu. Karta takich zakulisowych działań, gdzie coś możemy ugrać właśnie sprytem, przechytrzając konkurencję, gdzie możemy uciec od czegoś, wymigać się od czegoś sprytem właśnie. Pod osłoną nocy możemy uzyskać coś, czyli mówię tu pod osłoną nocy, no może niekoniecznie w nocy, ale słuchajcie, czyli nie wszystko dla wszystkich będzie jasne, czyli jeśli coś załatwiamy, nie musimy wszystkim paplać językiem, co robimy, z kim robimy, jak robimy. Żeby przechytrzyć konkurencję, trzeba mniej mówić, więcej robić i być sprytnym. To jest wasza energia, z którą wchodzicie, albo która kończy lipiec, a wchodzicie w sierpień. Bardzo fajna karta, jeżeli to jest wasza energia, tak? Mieczowa energia jak najbardziej pasuje do bliźniąt, więc myślę, że to jest wasza energia. Coś jakimś sporym sprytem udało wam się załatwić i fajnie. I fajnie. Oszukać, przechytrzyć konkurencję. Bardzo dobrze, jeśli na tym zyskaliście, czemu nie? Życie nie jest usłane różami, nie jest tylko białe, jest i czarne. Dlaczego to my mamy być oszukani? <laughs> Ja nie namawiam nikogo tutaj absolutnie do oszukiwania, ale jeżeli to my mamy być oszukani, to lepiej, żeby my kogoś przechytrzyliśmy. Tak bym powiedziała. Co tutaj miało wpływ na obecną sytuację?
No powiem tak, ósemka pentakli to karta pracy. Karta pracy, takiej żmudnej, mrówczej pracy, na której my się świetnie znamy, na której my wiemy gdzie, co i z czym, tak jak ta pani tutaj siedząca i nie wiem, według receptury coś tutaj ma notatki, tutaj jakieś mikstury robi, ona wie co, ile, czego dodać, żeby jej wyszło to, co chce. Karta pracy, skrupulatnej pracy, ale również przynoszącej wymierne efekty. Zobaczcie, tutaj są pentakle. Za tę pracę jesteśmy wynagradzani. Moneta po monecie dokładamy do skarbczyka, czyli wasza praca, wasz wysiłek włożony tutaj w taką skrupulatną, żmudną pracę, która przynosi wam profity, przynosi wam zadowalające, satysfakcjonujące, stabilne pieniądze. Ta praca miała wpływ na to, że znajdujecie się w siódemce mieczy, że wycwaniliście się w czymś, że przechytrzyliście konkurencję, że jesteście sprytniejsi, że jesteście mądrzejsi o jakieś doświadczenia, że jesteście krok przed innymi, tak? Chociaż wam inni może depczą po piętach, ale wy jesteście tuż krok przed nimi zawsze. Że to jest pewien rodzaj sukcesu, bym powiedziała. Tu jest sukces taki finansowy, niespektakularny, bo on jest wypracowany dzień przy dniu, ale tu jest harmonia, tu jest spokój, tu jest rytm, tu jest jakaś równowaga w tym, że pracujemy i za to jesteśmy wynagradzani. Nie ma tutaj zaburzenia jakiegoś. Natomiast siódemka mieczy, energia, z którą wchodzicie w sierpień, to jest przechytrzenie konkurencji, to jest spryt. Również uważajcie, żeby was ktoś nie oszukał oczywiście w tej pracy. Bo jak tutaj już tak zapętlicie się, że tak już wszystko wiecie, wszystko znacie, to możecie się dać komuś wykiwać, że tak powiem, brzydko. No ale lepiej, żeby nie, tak? Cóż jeszcze? W siódemce mieczy też uważajcie, żeby was ktoś nie okradał z czasu. No może ta praca was okradać, bo to jest karta złodziei. Praca może wam zabierać czas wolny i to też tak może być. No ale to może dla niektórych, tak? Moi drodzy, co jest podstawą tej sytuacji? Słońce.
Jakieś nowe pomysły, nowe projekty. Coś, co rozpoczynacie. W słońcu my rozpoczynamy coś, co ma ogromne szanse powodzenia. Coś, jakieś projekty, jakieś relacje, które mają szansę realizacji i uszczęśliwienia nas, spełnienia, radości, przyjemności, uziemienia. Jeżeli to dotyczy pracy, tak jak wcześniej mówiłam, to rzeczywiście może przechytrzyliście jakąś konkurencję, bo rozpoczęliście jakiś nowy projekt i jesteście sprytniejsi, szybsi przez to, że ciężko pracowaliście, skrupulatnie. Nie za darmo oczywiście, nie na darmo się napracowaliście, tak? Ale może dzięki temu ktoś, dając wam taki nowy projekt, dał wam możliwość, w której wy przechytrzacie innych spośród swojego działu na przykład i brniecie po swoje. Jeżeli chodziłoby o relacje, moi drodzy, no to mogłoby tak być, że okazaliście się sprytniejsi w tej relacji, w tym nowym początku i doświadczenia z poprzednich takich wypielęgnowanych relacji, gdzie wy wkładaliście tyle serca i zaangażowania w to, mogły te doświadczenia pozwolić wam, że ten nowy początek, który rozpoczynacie, chociaż tutaj nie ma pucharów, ale są to czytania ogólne, więc mogą takie energie się u niektórych pojawić, to wtedy tutaj sprytnie zawalczycie o swoje i zdobędziecie to, co chcecie. Do przeszłości karta sukcesu odchodzi. To jest karta zamknięcia sukcesem jakiegoś etapu. Być może w relacji, być może w pracy, albo jakiegoś zupełnie innego projektu poza pracą. Zamknięcie, uwieńczenie sukcesem jakichś waszych działań. Ale to już jest na przeszłości, czyli wy już to osiągnęliście. Jeżeli wejdziecie w energię siódemki mieczy, to znaczy, że szóstka różdżek już zostaje na pozycji przeszłości. Czyli coś uwieńczone sukcesem, jakiś kolejny etap, może jakieś kolejne szkolenie, może jakaś rozstanie w jakiejś poprzedniej relacji, która wam nie służyła i wchodzicie w nowy początek czegoś nowego, bazując na tym doświadczeniu i sukcesem zamykacie, że to wy jesteście górą w tej relacji i no nie chcę powiedzieć, że wy mieliście rację, ale chodzi o to, że chociaż wychodzicie poobijani, to zwycięsko. O. I czego by to nie dotyczyło, przełóżcie to sobie na swoje życie, takie jakie kto ma indywidualnie, bo można to dopasować. Wasze świadome dążenia, co macie w głowie?
No i tutaj, kochani, dziewiątka pentakli. Dziewiątka pentakli to karta sukcesu finansowego wypracowanego własnymi rękami. To jest radość z tego, co się posiada. To jest zadowolenie, szczęście z tego, co się ma, miejsca, w którym się jest, w którym się znajduje. Taka łyżka jedyna dziegciu, którą mogłabym dodać do tej karty, to tutaj człowiek jest sam. Jeżeli ktoś nie potrafi żyć sam, no może długo w tej karcie nie wytrzymać, tak? Może długo się nie cieszyć tym swoim sukcesem, ale jeżeli ktoś potrafi być sam, a uwierzcie mi, to nie jest nic nieprzyjemnego, to to jest karta zadowolenia finansowego, zadowolenia z miejsca, w którym się żyje, w miejscu, które się osiągnęło, do miejsca, którego się doszło, lub dążenie wasze w głowie też takie jest, że chcę mieć komfort finansowy, nieważne czy tam ktoś już koło mnie jest, czy go nie ma, ale żebym ja czuł się szczęśliwy z tego, co mam, z tego, co zapracowałem, z tych małych, drobnych sukcesów, z tych początków, z tego, że coś tutaj zachowałem się cwano, przebiegle, wykorzystałem okazję, bo to też jest taka karta wykorzystania okazji, wykorzystania swojego intelektu i sprytu do tego, żeby osiągnąć cel. I w przyszłości, co do Was idzie, karta szóstki pentakli. Szóstka pentakli to karta balansu i równowagi. Zobaczcie, jaki tu jest balans zachowany w dawaniu i braniu. Piękna karta. W tym, że jeśli coś masz, dziel się tym. Nie tak, że rozdawaj na prawo i lewo, tylko ile możesz z siebie dać, tyle do ciebie wróci. Ile do ciebie wraca, spróbuj oddać, żeby ta równowaga była zachowana. To jest również karta mówiąca o zachowaniu równowagi, ale słuchajcie, takiej w ogóle życiowej równowagi, żebyście na przykład w tej pracy się nie zapędzali, żebyście się nie spalali, żebyście, moi drodzy, w tej dziewiątce pentakli tam nie pozostali sami i tylko, bo jak będziecie się cieszyć samą dziewiątką pentakli i tymi pieniędzmi, i tymi sukcesami, które macie, to popadniecie w jakiś taki egocentryzm, jakieś takie sknerostwo, jakieś takie, słuchajcie, że to pieniądz będzie wami rządził. Więc karta szóstki pentakli mówi, to nie pieniądz wami rządzi, to wy zarządzacie pieniądzem. To wy zarządzacie tym pieniądzem, obracajcie go, kupujcie, inwestujcie.
Róbcie prezenty. To zależy od waszych możliwości i chęci, ale zachowajcie balans i równowagę. Taki balans ma szansę przyjść gdzieś około połowy miesiąca. No i teraz, moi drodzy, możliwości w danej sytuacji. To jest wasze nastawienie. To jest karta waszego nastawienia. No i powiem tak, nastawienie, <laughs> ósemka mieczy. Ósemka mieczy generalnie jest kojarzona jako taka niefajna karta, jako karta ograniczeń, jako karta takich pułapek, niemożności, pułapek umysłu naszego, nastawienia w głowie, niemożności wyjścia z tych pułapek. Powiem tak, miecze to myśli. I tu jest przepięknie to pokazane, że ósemka mieczy to pułapka własnych myśli. Ta pani siedząca tu przed lustrem nie jest niczym uwiązana poza własnymi myślami. Zobaczcie, jakie ma odbicie w lustrze. Związane ręce, zawiązane oczy, niemożność ruchów, okręcona tymi nićmi przez czarne kruki. To jest symbol takiego ograniczenia, uwiązania umysłu. I teraz słuchajcie, to mogą być nasze ograniczenia myślowe, na przykład, że ja czegoś nie mogę, czegoś nie przeskoczę, że to nie dla mnie. No inni to mogą, ale ja, no gdzie tam, to przecież nie dla mnie. To mogą być tego rodzaju ograniczenia myślowe. To mogą być również, i tu uwaga, poszperajcie u siebie, takie ograniczenia wyniesione, słuchajcie, z domu rodzinnego. Niektórzy, no, możemy twierdzić na przykład, że w naszym domu rodzinnym nie było zbyt fajnie, no i tam mieliśmy różne takie wpojone zasady, które, no, powiem szczerze, że idą za nami. Idą za nami, czy tego chcemy, czy nie, idą za nami przez życie, dopóki nie wypracujemy sobie własnych zasad. A to już jest praca. Jeżeli ktoś nie popracował ze swoim umysłem, to czy z wewnętrznym dzieckiem, tak to się teraz pięknie mówi, a to ma to wpojone i widzi siebie takim, w tym lustrze właśnie. To jest również nawet w dobrym domu, tam gdzie byliśmy szczęśliwi. To, że my czuliśmy szczęście, radość, miłość, to też rodzice, czy osoby, które nas wychowywały, czy środowisko, w którym się znajdowaliśmy, pewne rzeczy, pewne kwestie nam wpoili do głowy. I my to wszystko niesiemy jako właśnie ograniczenia, jako nasze lęki, jako nasze takie niemożności, bo czasami nawet nie to, że lęk. Nam się wydaje, że no to jest dla innych, ale dla mnie to już nie. To też jest ograniczenie myślowe. No bo dlaczego nie? To macie w głowie.
To siedzi w was głęboko i takie możliwości macie, jak o tym myślicie. Taką macie energię, takie macie nastawienie, że nie mogę nic zrobić, nie mogę się ruszyć, nie mogę postąpić do przodu, bo ja nie widzę drogi, bo mam ręce związane, więc nic nie mogę zrobić. Nieprawda. Pamiętajcie, jeżeli staniecie podczas tutaj tego etapu podróży przez sierpień w jakimś punkcie i ugrzęźniecie w nim i powiecie, że nie ma możliwości, nie widzicie rozwiązań, to jest to ten moment ósemki mieczy. I wtedy powiedzcie sobie tak, to jest tylko w mojej głowie, że nie ma możliwości. One są. Karta ósemki mieczy, gdzie my mamy zasłonięte oczy, zawiązane ręce i brak możliwości ruchu, skupia nas na naszym wnętrzu. Namawia nas do tego, żebyśmy zajrzeli do swojego wnętrza i w głębi siebie, czyli intuicyjnie poczuli, którędy iść. Nie musimy widzieć, nawet nie trzeba tej opaski ściągać. Jeżeli się dobrze zastanowicie, wyobraźcie sobie siebie w ciemnym pokoju, to postąpicie do przodu. Nawet jeżeli nie macie widoczności i związane ręce. Ostrożnie, powoli, intuicja was pokieruje. Pamiętajcie o tym, jeśli utkniecie, bo to są wasze możliwości, czyli macie ograniczone pole możliwości, ale ono jest. To w waszej głowie te ograniczenia są. A jakie są wpływy z zewnątrz? We wpływach z zewnątrz ósemka kielichów. Ósemka kielichów to jest odejście od czegoś, co nam nie służy. I teraz tak. Albo emocjonalnie ktoś od was odsunie się po prostu. Czy to w relacji, jeżeli wy się tak będziecie zamykać w sobie, nie zachowując równowagi, bo może za dużo pracujecie, może inne rzeczy się zadziewają i was spalają, tak? I zamkniecie się na relację i powiecie, nie mam możliwości ruchu. Ja nic w tej kwestii nie mogę zrobić, przecież do pracy muszę chodzić. No nie może tak być, że ja nie pracuję i ty nie pracujesz, tak? To ktoś was emocjonalnie może opuścić. To jest odejście w emocjach, ale może być też odejście takie no, czysto fizyczne, tak? Pozostawienie was samym sobie.
To jest wpływ z zewnątrz, tak? Ktoś odchodzi, ktoś was zostawia samych emocjonalnie. Możecie mieć takie poczucie, że ktoś was zostawił. I przez to zamykacie się i nie widzicie możliwości, tak? O, tak może zrobię w tę stronę. Zobaczcie, ktoś od was odchodzi, zostawia was samych i radź sobie. A ty siadasz i nie widzisz możliwości. Uwierz mi, możliwości są, tylko trzeba dobrze się zastanowić i ich poszukać. Skupić się na swoim wnętrzu, na swoim środku, na swojej intuicji, na swoich emocjach. Nie dać się własnym myślom omamić, zamknąć w tej klatce i w tej pułapce. Rozwiązania zawsze są, nawet jeżeli ktoś od nas odchodzi i zostajemy sami. Nawet jeżeli emocjonalnie nikt nie podziela naszej drogi, naszej ścieżki, naszych wyborów, jesteśmy z tym sami i bardzo dobrze. Jesteśmy sami, poradzimy sobie. Mamy nogi, mamy ręce, poradzimy sobie. Nic złego się nie dzieje. Co warto wiedzieć? Tu są nadzieje i obawy. Ja bym powiedziała, że raczej obawy wasze, bo piątka pentakli, zobaczcie, to jest przepięknie pokazane. Pani siedzi podłamana u drzwi, ma klucz, ma dziurkę od klucza. No wystarczy tylko włożyć klucz, przekręcić i wejść do środka. Nie. Siedzi okutana chustą, załamana, przygnębiona. To jest karta chwilowej straty. To jest karta chwilowej biedy. I słuchajcie, najczęściej ta karta występuje po to, żeby nam uzmysłowić, że możliwości są, rozwiązania są, są pewne koszty tych rozwiązań. To prawda, ale to nie jest tak, że idziemy w złą stronę, albo na przykład obraliśmy zły kierunek, albo weszliśmy w złą relację, albo odeszliśmy i zrobiliśmy bardzo źle. Nie, zawsze są możliwości. Ta karta o tym przypomina. Piątki to są w tarocie przełomowe karty, czyli coś zmienia się w naszym myśleniu, postrzeganiu, tak? Idziemy ku czemuś lepszemu. Zobaczcie, po piątce jest szóstka, równowaga. Więc nie możemy stać w tej piątce zbyt długo, bo my dążymy ku równowadze, ku spokojowi.
W związku z tym, co warto wiedzieć? Warto wiedzieć, że jak przyjdzie trudniejszy moment, bo piątki to takie trudniejsze momenty w tarocie również, taki trudniejszy moment, gdzie my czujemy się sami, bez możliwości wyjścia, nie widzimy rozwiązań, nie wiemy, jak postąpić, po prostu pułapka własnych myśli, kołowrót własnych myśli. I jeszcze do tego czujemy się osamotnieni, zostawieni sami sobie, wszyscy nas opuścili. I taki chwilowy właśnie spadek formy, może finansowo trochę gorzej, może emocjonalnie byle jak. Uwierzcie mi, karta ta mówi, poszukaj rozwiązań. To jest tylko jakiś etap w twoim życiu, to jest tylko jakiś moment. Po każdej jesieni, zimie nadchodzi wiosna. Mam taką talię, gdzie jest to pięknie pokazane, że drzewo obumarłe na zimę, śniegiem przysypane, czeka wiosny. To właśnie obrazuje piątka. Przyjdzie ta wiosna. No i wynik. Trójka różdżek. Na koniec miesiąca, kochani, podejmiecie jakieś decyzje. Podejmiecie decyzję, będziecie gotowi do zmian, do podróży, do czegoś nowego. To jest karta, kiedy my jesteśmy gotowi do zmiany w naszym życiu, dojrzeliśmy do tego, buławy to działanie, w związku z tym jesteśmy gotowi na nowe działania. Rozważyliśmy wszystkie za i przeciw i widzicie, podnosicie się, nawet jeżeli tu gdzieś zabrnęliście po drodze w jakiś ślepy zaułek, nie mieliście pomocy, zostaliście sami na lodzie, że tak powiem, ze swoimi emocjami, ze swoimi kłopotami, to na koniec miesiąca, po tej piątce, weryfikujecie wszystko, rozpatrujecie możliwości i trójka mówi: jestem gotów na coś nowego. Jestem gotów do działania. Kupiłem bilet, wyjeżdżam. Czekam tylko na pociąg. Albo na statek. Tak jak ta pani. Ona patrzy w to morze, w te morze. W te morze i słuchajcie, czeka, kiedy fala nadpłynie, żeby móc zadziałać, żeby móc popłynąć. Żeby móc tę deskę już na tę falę rzucić. Bo dojrzała do tego, bo przemyślała, bo zweryfikowała. Tak samo i wy będziecie mieli. A proszę, jeszcze... No już nie będziemy zaglądać tutaj dalej, ale tu też piękna karta współpracy, kogoś do pary, ale z przełożenia w tle rycerz pentakli. To jest powolna energia w stronę stabilizacji, stabilizacji finansowej, stabilizacji w relacji. To jest energia króla, który idzie po swoje i się nie spieszy, bo on wie, że to na niego czeka.
Wolnym krokiem podąża ku sukcesowi. Niespiesznie, bardzo stabilna energia, bardzo fajna, więc to jest takie przesłanie, które będzie przyświecało Wam na cały miesiąc. Działajcie powoli, konsekwentnie, nie spieszcie się, róbcie swoje, jak utkniecie, to się zatrzymajcie, zastanówcie, zbierzcie myśli, co możecie z tym zrobić. Nie oglądajcie się na innych, sami weryfikujcie to, co się z Wami dzieje i ruszajcie naprzód. Ruszajcie po swoje, po te nowe początki, po te pasje, po te radości. Pięknego sierpnia, moi drodzy.